Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wykonać zrzut ekranu w Xiaomi czternaście T oraz czternaście T Pro. Pokażę Ci wszystkie sposoby na to, jak możemy wykonać screenshota, czyli właśnie zrzut ekranu. Pierwszy sposób to skorzystanie z dwóch przycisków, mianowicie z przycisku zasilania oraz przycisku od przyciszenia głośności. Jeżeli naciśniemy oba te przyciski, to wtedy wykonamy zrzut ekranu w taki sposób. Dodatkowo mamy także gesty. Natomiast zanim jeszcze je pokażę, to najpierw możemy się upewnić, że te gesty mamy włączone i aby to zrobić, musimy wejść w ustawienia i następnie w ustawieniach wchodzimy w dodatkowe ustawienia, następnie skróty gestów i tutaj mamy dwie opcje: zrzut, zrób zrzut ekranu oraz częściowy zrzut ekranu. W przypadku tej pierwszej opcji możemy także wyłączyć skrót klawiszowy, natomiast mamy także gest przesuń trzy palce w dół, czyli jeżeli zrobimy coś takiego, no to wtedy wykonamy zrzut ekranu. To drugi sposób. Natomiast jeżeli chodzi o częściowy zrzut ekranu, no to wystarczy, że przytrzymamy trzema palcami na naszym ekranie i wtedy możemy zaznaczyć pole, które chcemy uchwycić. Oczywiście po zaznaczeniu możemy jeszcze dostosować to pole, możemy wykonać ponownie, możemy także zmienić kształt, możemy na przykład wybrać także kółko, taki okrąg właściwie. Po zaznaczeniu pola możemy także udostępnić od razu nasz zrzut, możemy go edytować, bądź też możemy zapisać, a jeżeli jednak nie chcemy wykonywać rzutu, no to w lewym górnym rogu mamy krzyżyk i możemy wtedy zrezygnować z rzutu ekranu. Dodatkowo możemy także skorzystać z szybkiego dostępu i w tym miejscu powinniśmy znaleźć taki, taką oto ikonkę. Może być ona w nieco innym miejscu, aczkolwiek tak ona właśnie wygląda. Ta w tym miejscu. To jest oczywiście przycisk również od wykonywania zrzutu ekranu. Jeżeli w naszym centrum kontroli bądź też szybkim dostępie nie mamy takiej opcji, to możemy nacisnąć edytuj i wtedy tutaj gdzieś w tym, na tej liście powinniśmy znaleźć wtedy tę opcję. Możemy na nią nacisnąć, aby dodać tutaj do listy. Naciskamy ptaszek w prawym górnym rogu i to tyle. Dodatkowo możemy także wykonać przewijany zrzut ekranu. Otworzę aplikację Google jako przykład, z racji takiej, że możemy tutaj scrollować praktycznie cały czas bez końca. I aby wykonać ten przewijany zrzut ekranu, to najpierw musimy wykonać standardowy zrzut ekranu, czyli robimy jedną z dowolnych metod i następnie mamy tutaj przycisk przewiń. I w tym miejscu możemy zacząć przewijać do momentu, w którym nas ten zrzut ekranu interesuje. Gdy już, gdy już jesteśmy gotowi, naciskamy gotowe i wtedy nasz zrzut ekranu się zapisze, a właściwie cały, cały ten zakres. Możemy oczywiście jeszcze trochę dostosować ten zrzut ekranu. Naciskamy ptaszek w prawym górnym rogu i mamy wykonany przewijany zrzut ekranu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.